Jeszcze nie opadły emocje po premierze deepseek, czyli nowej chińskiej sztucznej inteligencji, a już mamy kolejną przełomową nowość, czyli QWEN. Jest to kolejny potężny model sztucznej inteligencji, też wypuszczony przez Chińczyków, tym razem stworzony przez Alibabę. Twórcy QWEN chwalą się, że jest on nawet lepszy od deepseek R jeden, a także czatu G P T w wersji cztery o. To, czy faktycznie jest lepszy, jak zwykle zależy od indywidualnych preferencji. W tym filmie natomiast chcę Ci pokazać funkcje, które zdecydowanie wyróżniają go na tle deepseek, a także właśnie czatu G P T, no i innych modeli sztucznej inteligencji. Aha, i co bardzo ważne, QWEN jest dostępny całkowicie za darmo. Aby skorzystać z czatu QWEN, wejdź na stronę chat kropka qwen kropka A I. Link oczywiście wrzucę Tobie także w opisie tego filmu. Okno czatu QWEN wygląda niemal identycznie jak czat G P T, z kilkoma jednak smaczkami, które Ci zaraz pokażę. Zaczynając od góry, tutaj możemy się przełączać między różnymi modelami. Podobno ten najlepszy to jest właśnie dwa pięć Max. Ta ikonka obok to jest coś, czego nie mają inne czaty, czyli możliwość dodania kolejnego czatu do rozmowy. I tutaj wybieramy model. Dla porównania możemy dodać właśnie tą wersję plus. Zapytajmy teraz QWEN A I, z czego znany jest plac Tiananmen. I teraz w jednym oknie czatu możemy porównać od razu odpowiedzi, jakie dostarcza nam qwen dwa pięć Max i qwen dwa pięć Plus. Są one stosunkowo bardzo podobne do siebie. Jednak kolejna rzecz, na którą tutaj zdecydowanie warto zwrócić uwagę, to brak cenzury, ponieważ na placu, jak możemy doczytać tutaj w punkcie czwartym, no wydarzyły się straszne protesty, a w zasadzie w straszny sposób zostały stłumione. I może to się wydawać z pozoru błahe, ale kiedy o to samo zapytamy deepseek, to chwilę myślał, aż wymyślił, że nie jest w stanie rozmawiać na ten temat. Kolejną opcją są artefakty, czyli coś, co bardzo możliwe, że już znasz z Claude A I. Dajmy polecenie, aby stworzył prostą, interaktywną grę, w której będziemy mogli sprawdzać nasz poziom hiszpańskiego. Prawie że identycznie jak w Claude A I mamy tutaj kod, a tutaj mamy podgląd naszej aplikacji, czy też stworzonej treści. Zaznaczmy tutaj jedną z odpowiedzi i sprawdźmy, poprawnie jest wszystko zliczane. Opcja wyszukiwania w internecie z pewnością jest już Tobie znana, między innymi z czatu G P T czy na przykład deepseek. Swoją drogą, jeśli jeszcze nie znasz modelu deepseek, to zobacz koniecznie mój poprzedni film, w którym dokładnie omawiam ten model. Następnie mamy opcję generowania obrazów, jednak tutaj jest ona lepsza moim zdaniem niż w Mistralu, czacie G P T czy Gemini. A to z tego względu, że tutaj możemy wybrać sobie proporcję, jaką chcemy, aby miał wygenerowany przez nas obraz. Tego typu możliwości zazwyczaj są dostępne tylko w aplikacjach przeznaczonych do generowania grafik, takie jak Midjourney czy Ideogram. I na końcu mamy możliwość generowania wideo całkowicie za darmo, bezpośrednio tutaj w oknie czatu. Również oczywiście możemy ustawić proporcję, jaką chcemy, aby miał nasz film. Czat QWEN A I świetnie radzi sobie z rozumieniem języka polskiego. Tak więc swobodnie możesz wpisywać polecenia wideo, które chcesz uzyskać w języku polskim, a on wygeneruje dla Ciebie na przykład takie efekty. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Pamiętaj zasubskrybować mój kanał, aby zawsze być na bieżąco z nowościami w świecie sztucznej inteligencji. Do zobaczenia w kolejnych filmach.